Cześć kochani!
Cześć!
Tak się zamyśliłam, rozmarzyłam, bo dziś jesteśmy w bardzo pięknym miejscu i pomyślałyśmy, że nagramy takiego spontanicznego vloga i opowiemy, co u nas słychać. A jesteśmy w miejscu Miętowe Wzgórza, to jest niedaleko Warszawy. Jest tutaj tak błogo, spokojnie, cicho, wiecie, hotele dopiero startują, więc jest naprawdę tutaj dzisiaj jeszcze wyjątkowo spokojnie. Cudowne miejsce, absolutnie cudowne. Cudowne nie tylko dlatego, że tak blisko Warszawy można pojechać i odpocząć, ale to miejsce jest cudowne z dwóch względów, że powiedzmy to, Karola, szczerze, jest idealne na twój wymarzony ślub.
To prawda.
Wesele, prawda?
To prawda.
Słuchajcie, jest tutaj cudownie, naprawdę. Przyjechałyśmy, zrobiliśmy kilka zdjęć, ale też właśnie w międzyczasie pomyślałyśmy, że nagramy i Karola się tutaj absolutnie zainspirowała tym miejscem, bo widziałaś czyjś ślub tutaj, tak? Czy jakieś stories pewnie kogoś?
Yy... Nie, siostra mi wysłała to miejsce, już to miejsce wcześniej kojarzyłam, bo widziałam tutaj po prostu na Instagramie e, dużo pięknych e, ślubnych zdjęć na Instagramie właśnie Miętowe Wzgórza. No a mi to później siostra wysłała, ja mówię, wiem, znam, podoba mi się. <laughs>
<laughs> Podoba się. I tutaj Karola mogłaby mieć ślub. Ja się śmiałam, że mogłabym tu mieć dziesiątą rocznicę, słuchajcie, odnowić ślubu też. Ale słuchajcie, tak sobie pomyślałyśmy, że opowiemy Wam, co u nas słychać ostatnio. Kilka takich ogłoszeń, mniej lub bardziej ważnych, mniej lub bardziej błahych. Na początek, słuchajcie, dziewczyny, taka sprawa, bo to się cały czas gdzieś przejawia i piszecie do mnie, gdzieś się tam pojawia, piszecie do mnie zawsze per pani. A ja, słuchajcie, nie czuję się ani na panią, ani na pańcie, yy, więc śmiało, dziewczyny, gdziekolwiek na mnie, do mnie piszecie, czy na Instagramie, czy na stories, piszcie po prostu po imieniu. Karola pokazuje na siebie i do Karoli też, nie, żadnych pań tutaj nie potrzeba.
Tak, do mnie też.
Słuchajcie, internet jest takie otwarte e, źródło informacji na pełnym luzie i ja tak traktuję też e, ten kanał, że ma być tam nam przyjemniej, luźno, więc spokojnie piszcie po imieniu Magda, Suzy, jak chcecie. Jeżeli do mnie piszecie, to mm, piszcie najlepiej na Instagram, wiadomość prywatną, ja wszystkie odczytuję i najszybciej odpowiadam. E, Druga rzecz, zawsze się śmieję, bo bardzo często czytam takie komentarze, e, jest Pani bardzo inspirująca, pozdrawiam Panią serdecznie, ja też Panią oglądam, choć mam tyle i tyle lat. I tutaj pada liczba pięćdziesiąt pięć lat, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć. Dziewczyny, mój kanał jest dla wszystkich kobiet w każdym wieku, bo Bo po prostu tak jest. Fajnie, jeżeli inspirowałabym też młodsze dziewczyny, dwudziestokilkuletnie, ale cudownie, że są starsze ode mnie, dojrzal-, dojrzalsze kobiety i to jest fajne, że tworzymy taką jedną dużą społeczność niezależnie od wieku. Także e, czujcie się jak u siebie u mnie na kanale. Te dziewczyny, te panie, te kobiety, które są ze mną dłużej, mm, prezentują fajny poziom e, kultury, jeśli chodzi o komentarze i to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. Ostatnio jednak doszło trochę nowych osób i zdarzają się takie niewybredne komentarze w moim kierunku. Być może te osoby jeszcze mnie dobrze nie znają, nie wiedzą, jaka jestem, bliżej mnie poznają, może, może tych komentarzy negatywnych będzie mniej, bo rzeczywiście pod vlogiem z, z moimi doświadczeniami i obserwacjami co do ostatniej podróży do Hiszpanii pojawiło się dużo takich komentarzy, że nie powinnam była opublikować pewnego zdjęcia z pewną dziurą w pewnym golfie, ale myślę, że to naprawdę to nie jest tak istotne, żeby rozwijać negatywne komentarze i żeby one tam leciały, leciały i się nakręcać, bo my lubimy czasami sobie tak wbić, my Polacy, szpilę i tak ją kręcić, kręcić i wiercić, a czasami warto odpuścić. I tak sobie pomyślałam, że jeżeli takie komentarze u mnie się będą pojawiały na kanale, to ja będę odpuszczać po prostu, bo szkoda mi czasu, bo wiecie, bo to jest tak, macie dwie osoby na żywo, tak? Osobę miłą, osobą niemiłą, z którą chcecie pogadać, z którą chcecie, nie wiem, wymienić jakieś spostrzeżenia, cokolwiek, porozmawiać. Wiadomo, że z osobą miłą, tak? To nie chodzi o to, żeby u mnie było lukrowo na kanale, bo tak nie jest, bo nie wszystko musi Wam się podobać, ale Wy też nie musicie inspirować się jeden do jednego, czyli kupować wszystko, co pokazuję. Czasami, wiecie, ja pokażę, no nie wiem, jakieś część garderoby i się okazuje, aha, ja też coś takiego mam i też potrafię to w ten czy inny sposób zestawić. Jeśli chodzi o Karolę, która jest tutaj absolutnie ważną częścią mojego kanału, to też nie wymagajmy od Karoli, żeby pokazywała się w każdym vlogu, bo wiecie co, nie każdy jest takim zwierzęciem telewizyjnym, kamerowym, YouTube'owym. Nie każdy czuje się tak swobodnie przed kamerą jak ja. Jeżeli macie wątpliwości, to włączcie sobie na przykład nagrywanie w telefonie i mówcie cały czas przez dziesięć minut non-stop. To nie jest takie proste.
Mi brakuje właśnie bardzo często słów, jak coś nagrywamy, bo się stresuję tym, że jestem przed kamerą.
Prawda? Że coś nagrywamy? Tak. Tak. I to rzeczywiście tak jest. Więc jeżeli macie mm, jakieś wątpliwości, możecie spróbować. Też możecie założyć kanał, w ogóle nie ma problemu. Natomiast y, jest mi bardzo miło, jak Karola występuje ze mną i czasami się pojawia, ale nie wymagajmy od niej, żeby była tutaj co odcinek, bo, y, no bo ona się nie czuje tak swobodnie jak ja. Zobaczcie, na innych kanałach te vlogi są mocno bardzo pocięte. Ja staram się, żeby to był longiem cały czas, bez przerwy.
jeden vlog, bo, bo ja sobie tak przyjęłam, tak, żeby to było naturalne, a nie pocięte nie wiadomo jak. Z takich jeszcze ogłoszeń. Czasami u mnie na kanale będą pojawiały się, czy pojawiają się filmy reklamowe, filmy sponsorowane, jakieś lokowanie produktu. Słuchajcie, ono będzie, bo yy, ja tak samo jak Wy mam rachunki do opłacenia, ale tak samo bardzo chciałabym zabierać Was w nowe, inspirujące miejsca, do nowych krajów, do nowych, nie wiem, jakichś regionów, miast, żeby pokazywać Wam nowe rzeczy. A to wszystko oczywiście kosztuje. Samolot, hotel, wyżywienie yy, i, i tak dalej, więc tych kosztów jest sporo, yy, ale właśnie dzięki takim filmom yy, ja mogę, mam jakąś kasę, którą mogę sobie przeznaczyć na nasze podróże. Ale to też nie jest tak, słuchajcie, bo ja dziewczyny tego bardzo, bardzo pilnuję, co ja Wam pokazuję. To nie jest tak, że ja na kanale, czy na YouTubie, czy na Instagramie pokażę coś, co pod czym się nie podpiszę. Ja się pod tym podpisuję, to musi działać, to musi być dobre. Ja muszę w tym dobrze na przykład wyglądać, jeśli chodzi o marki odzieżowe. Zdarza się tak, że ja produkty odsyłam, Wy nawet o tym nie wiecie, bo po prostu nie pasuje mi, czy, czy jakość, czy właśnie coś się źle układa, czy materiał jest nie taki. Zdarza się i marki mi na tyle ufają, przynajmniej większość, że dają do wypróbowania, do przetestowania pewne produkty, pewne właśnie rzeczy i ja sobie mogę to zawsze sprawdzić, przetestować i ewentualnie wtedy nawiązać współpracę. Tak, tak to działa u mnie na kanale, na innych kanałach może to działać inaczej. Co jeszcze, Karola, z takich ogłoszeń? Planujemy jakiś wyjazd, tylko słuchajcie, planujemy mocno, bo chcemy wyjechać na parę dni zdjęciowych w czerwcu, bo będziemy już po szczepieniu, ale mój pan małżonek upiera się strasznie, że on też chce i lecieć z nami, co mi nie do końca na rękę, bo ja chcę po prostu, wiecie, jak lecę z Karolą, to rzeczywiście my pracujemy od rana do wieczora, a ten sobie wyobraża, że ja tutaj będę, nie wiem, z nim tam spacerować, zajmować się dzieckiem, a nie, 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 bo tutaj ma być takie, wiecie, sto procent czasu dla nas, więc
Tak. My zawsze mamy bardzo intensywne te dni wyjazdowe.
tak, zawsze mamy intensywne i Karola jest też zawsze zmęczona, ale zawsze mamy super materiał, więc e, planujemy tak nieśmiało, czy Malta, czy Cypr, czy, czy Włochy. Karola ciśnie bardzo, bo ona jest Italiano. E, zobaczymy, zobaczymy, gdzieś na pewno e, wyjedziemy i oby bez pana małżonka, bo to ma być pracowity wyjazd. E, co jeszcze, Karola? Coś chciałyśmy powiedzieć? Aha, Karola się przeprowadziła, ma piękne nowe mieszkanie. Może zrobi taki mały apartament tour, jak ją namówicie.
Mogę zrobić.
<laughs> Będzie też vlog o naszym jedzeniu, co jemy, bo rzeczywiście powoli, teraz już trochę wolniej, prawda, Karola? Gubimy te kilogramy, ale
Ja ostatni ten majówkowy tydzień miałam taki trochę, no nie liczyłam, zrobiłam sobie tydzień wolnego, tak, ale to dlatego, że była to przeprowadzka, nosiłam kartony, część po prostu rzeczy już miałam w nowym mieszkaniu, część jeszcze w starym, nawet nie było jak gotować, więc po prostu,
pofolgowałaś sobie. Karola, co ty mi mówisz? Ja byłam na wakacjach, więc wszystko wiemy.
no,
Było grane szampaniki, było grane białe pieczywo, to i tamto. Ale rzeczywiście i, i Karola teraz powróciła na tory tysiąc siedemset kalorii.
tak.
Ja powróciłam na tory, słuchajcie, bezcukrowe, więc e, Trzymamy się. Tyle, ile możemy, się trzymamy.
Tak.
Efekty niedługo, może się pochwalimy.
Może się pochwalimy.
Sukienkowy vlog też będzie. I słuchajcie, dawajcie znać, jakie jeszcze Was interesują vlogi, jakie chcecie vlogi na tym kanale. Bo my, ja chętnie czerpię w ogóle z Waszych pomysłów, bo dużo Karola chce odzieżowych.
Ja chcę dużo odzieżowych.
Karola chce tak, modelką zostać. Tylko zaraz mi się nie będzie zgadzało, bo wiecie, ja tu trzydzieści sześć, a ona już mi czterdzieści, to za różnica będzie, no. No co, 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 co.
Będzie, będzie. Będzie wysoka kontra niska. <laughs>
O, wysoka kontra niska, tak, to jest dobry pomysł. Słuchajcie, tak, więc tak, jak, jakie vlogi, my sobie tu żartujemy, ale jakie vlogi chcecie, to piszcie w komentarzach pod tym vlogiem. Dziękujemy, całujemy i zostawiamy Was z tym pięknym widokiem. Do zobaczenia. Pa!
Pa!
Jak luksusowo.